Zobaczcie, jakiego <laughs> mamy tutaj dużego kawalera. Chodź. Marcinek jest u nas od tygodnia. O, zobaczcie, sobie kółeczko jakieś. Marcinek jest u nas od tygodnia. Postał troszkę w stajni. Ciocia powiedziała mi, żeby go dzisiaj zaprowadził do stada. Zobaczcie, Marcinek żyje tylko dzięki Wam. Żeby nie wasza pomoc, żeby nie było na tym Bożym świecie. Tak? Żeby cię nie było na tym Bożym świecie. Marcinek to bardzo fajny źrebak podrośnięty. Bardzo fajny. Trochę, trochę jest skośny teraz, bo w stajni stał troszkę. Ale zaraz go puszczę tam do stada, sobie pobiega. Zobaczcie, jaki jest fajny. I miły. No, miły jesteś. Miły jesteś. To się okaże, jak się puścimy do stada. Także dziękujemy z Marcinkiem za pomoc. Przepraszam za troszeczkę zaległości w tych filmikach. O nie bój się, nie bój, tutaj wiatr zawiał. Tutaj <laughs> wiatr zawiał, chodź. Puszczę go tam do stada, bo on tutaj nie zna tego terenu. Dzisiaj taka jest trochę wietrzna pogoda. Chodź, tam są kucyki, osiołki, nie bój się, chodź. Chodź. Zobaczcie, może jak stoi, to go pokażę, jak wygląda. To jest taki podrośnięty źrebak. Z półtora roczku ty masz może. Albo dwa. No, nie bój się, nie bój. Chodź. Chodź. Tutaj jakieś rudaski stoją. Chodź, idziemy do stada, chodź. Tam cię puszczę, pobiegasz, no chodź. O, zobacz, tutaj stoi księżniczka. Taka duża jest jak ty. No. Przywitaj się z nią ładnie. Hmm. Ty duży jesteś, większy od księżniczki, kawał konia. Jak na nasze standardy to bardzo duży. No. Tutaj cię nie wpuszczę, bo tutaj tym padokiem rządzi dziadzio. Jakby dziadzio się co zobaczył, że jakiś taki duży chłopak chodzi u niego po padoku, to by była grubsza afera. Wiesz? No, by była grubsza afera. Ciebie dam tam do tych kucyków, bo jesteś spokojny chłopak, to zobaczymy. Dam go tutaj do kucyku, bo niedługo będzie ten dzień, dzień otwarty. Niedługo będzie dzień otwarty. I chciałbym wam go po prostu pokazać, bo jak go puszczę tam już tam z tyłu, co stoi biały i te większe konie, to ciężko będzie go później przestawić. Chodź. No zajrzyj, tu jest takie, to jest przedszkole. Źrebaczki różne stoją. Tam stoją różne źrebaczki. Tutaj, o, jest biały. Biały, tylko dziadzio, o. Z dziadzią to chyba tutaj wojna. O, jak dziadzio pilnuje tego, zobacz. Dziadziu. O. No, no, spokojnie, bez kopania, bez kopania <laughs> przez płot. Marcinek jest spokojny, nie musisz go straszyć. Zresztą on idzie do innego padoczku. Do innego padoczku idziesz, tak?
No chodź, chodź, to jesteś miły konik, chodź. Chodź tam, pójdziesz sobie tam, fajne są koniczki, z nimi się będziesz bawił, chodź. No, nie bój się, nie bój się, chodź. Nie bój się, nie bój się, kolego, nie bój. Tutaj nie skakuj. <laughs> Nie skakuj tutaj. To nie dla ciebie będzie padok, chodź. Tam jest fajnie, zobacz. No, zobacz, tam też są dalej kucyki. Różne konie są też tam. No chodź. Poznasz Maćka, Maciek tu stoi zaraz, chodź. Chodź, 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 chodź. No. O, widzisz? No, są tu koniki, są. Widzisz, miał się z nim <laughs> bawić. Taki podrośnięty chłopczyk. Ciekawe, czy ty jeszcze rośniesz, bo ty duży jesteś naprawdę. O, tutaj Maciuś stoi. On specjalną ma dietę, jest stary i schorowany i musi dostawać kilka razy dziennie jedzenie. O, przy okazji pokażę, mamy tutaj nową wiatkę. Na tym padoku nie było wiatki, teraz już jest, bo Maciuś musi mieć wiatkę. Tutaj jest bliżej, możemy go łatwiej go karmić. No nie chcesz tutaj. Chodź, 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 chodź. Oj, oj, oj. No dobra, to się już obejrzyjcie, no. Zobaczcie, tam jest prąd w tej taśmie, jak ci w mordkę strzeli. Dzisiaj naprawialiśmy. No. No, chodź, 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 chodź. Idziemy dalej, idziemy. Idziemy dalej, chodź, no. No spokojnie. Tędy chodź, no. Chodź, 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 bo ty jesteś taki duży, nie mam siły z tobą się przeciągać. Ładny i duży. Podziękuj tu ładnie wszystkim, bo uratowali ci życie. Już byś, chłopie, nie żył, gdyby nie ci dobrzy ludzie, wiesz? Tylko dzięki nim żyjesz, że pomogli uzbierać pieniążki, żeby cię wykupić od handlarza. Chodź. Chodź, słówka zobaczysz. No nie bój się, chodź. On taki młody, widać, jest jeszcze wystraszony trochę chłopak. Zaraz z tej strony może lepiej, bo jeszcze zgnieciesz tutaj. No, widzisz, słówka. O, tutaj do tych koni pójdziesz. Tu Gabryś jest. Chodź, zobacz. Oj, oj, oj. Chodź, tutaj ci pokażę. Tu są też takie większe koniki, troszkę jak ty, zobacz. Chodź, zobacz, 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 zobacz. Tutaj zobacz. O, widzisz, jest Gabryś. Ta klaczka miła większa, nie pamiętam jak ona się nazywa. Do nich zaraz pójdziesz, widzisz? No, tu będzie fajasko. Tu będzie fajasko. No. Już cię tam wkładam. Boże, tam jest prąd, nie dotykaj tej taśmy mordką.
Marcinek to jest taki duży dzieciak. <laughs> No, wyrośnięty. To jest taki zimnokrwisty koń, trochę jakaś mieszanka, nie wiem. Ale jest na pewno bardzo, bardzo młody. Chodź, idziemy. Już nie przypychaj się. Ty ważysz, chłopie, z pięćset kilo albo z siedemset. Chodź, zaraz cię tam puszczę. Będziesz się tam bawił. Chodź. Zaraz go puszczę na ten padoczek do tych koni. Właściwie Gabrysia. Jak się tak klacz nazywa? O, Madzia chyba. I do Madzi. Z nim będziesz się bawił. Chodź, tu jest furteczka taka. No chodź, chodź, chodź. No, tu są osiołki, widzisz? Te same osiołki mieszkają. Osiołki są za spokojne. <laughs> Oj. Klapcio. O, widzisz? Mówiłem ci, że tam jest prąd. Mówiłem ci, że tam jest prąd. No. Chodź. <laughs> Myślałem, że w tej taśmie nie ma prądu. Dobrze. To taśma to się przyda, bo widzę, że on się kładzie na to ogrodzenie, to on by zdemontował to nam wszystko, tak? A tak jak jest prąd, no to te płoty jest szansa, że przetrwają. No. Uważaj na prąd, uważaj, uważaj. <laughs> Sówka trochę jest taka, mówi, taki duży. Taki duży. Chodź, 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 chodź. Chodź tutaj cię wpuszczę, chodź. Zaraz go wpuszczę i nagram drugą część filmiku. <laughs> Puściłem tego wielkoluda do stada. No. Zaraz zobaczymy, co będzie się działo. Jak ten podrośnięty źrebak w stadzie będzie. Oj, jaki duży jest. No uważaj, mówię ci, tam jest prąd w tej taśmie, już się dostałeś po nosie. O, przyszedł Gabryś tam. Maja. Musi sobie trochę chłopak pobiegać, bo stał kilka dni w boksie. Zobaczcie, jakiego fajnego konika uratowaliście. Dużego dzieciaczka. <laughs> Dużego dzieciaczka. Teraz będzie miał takie zajęcie gada, ganianie po łące, zabawy, jedzenie siana. Koniec stresów. No. Także jeszcze raz dziękuję. Ja i Marcinek za życie, którą podarowaliście.
Biegamy, biegamy, biegamy. Przyda mu się trochę ruchu, bo jest upasiony, widać chłopak na rzeź. Przyda mu się, jak trochę pobiega. O, kucyki go oglądają już. Co to za przystojniaczek? Cześć, cześć, chodź. Chodź, chodź, chodź. Jesteście parą, co? Gabryś i Maja. I Maja, i Maja, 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 Maja. Maja, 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 Maja. I Gabryś. Ja zobaczę, co tam u tego przystojniaczka. No idź tam sobie pozwiedzaj padoczek. Idź pozwiedzaj padok. No. Tam jest dużo miejsca bardzo, jest las tam dalej, no. Idź, idź Marcinku, idź. Idź, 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 idź. Jeszcze trochę włosy jakieś pióra. No. No, spokojny chłopak. Oj, spokojny. Duży jaki. Wącha wszystko. Wszystko dla niego jest nowe, nowy teren. No. Oj, ty jesteś troszkę wystraszony tego wszystkiego. Nic ci nie, nic ci nie, wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze. Będziesz sobie zaraz znajdziesz jakąś koleżankę albo kolegę, będziesz się bawił. Tak, to masz trochę widzę sianka we włosach. Ty bardzo miły konikiem jesteś, żeby wszystkie konie takie były. No. O, teraz jesteś piękny. Teraz jesteś już piękny. O, Gabryś i Maja to mogą być twoi przyjaciele, oni też są dużymi koniami, końmi. Nie takimi dużymi jak ty, ale też dużymi. O, podeszł do niego, muszę go wąchać. <laughs> Zaraz zostaniesz, że go wąchała po tyłku, to kopo dostaniesz zaraz jeszcze. O. No, już to jest spokojny koń, także się na pewno szybko zaklimatyzuje. Szybko się zaklimatyzuje. Może sobie znajdzie fajną dziewczynę. Widzę, że spodobał się Mai. Mam nadzieję, że dobrze zapamiętałem to imię. No, spodobał się Mai i sobie będą tutaj razem chodzili, bo oni są więksi. Bo widzę, że Maja chodzi z Gabrysiem. I może ty będziesz z nimi chodził jeszcze, co? Będziesz z nimi chodził? Będziesz? No dawaj, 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 pobiegaj trochę, bo jesteś tłuściutki taki.
Oj, takiej rzepy masz w tej grzywie, chłopie. Gdzie ty? Trzeba troszkę będzie. Może jak będzie dzień otwarty, to poprosimy kogoś, żeby cię ładnie rozczesał. Bo te warkocze to masz takie poplecione naprawdę. Przez wiatr. Nie wiem, czy to się da rozczesać. Czy to się da rozplątać. Nie wiem, czy nie trzeba będzie skrócić tej grzywy indyjskiej. Spytam się cioci Oli, co ona o tym myśli. No. Dobry, dobry, dobry. Dobry. Tak więc razem z Marcinkiem tutaj dziękujemy za pomoc. Pozdrawiamy z Nowego Wilkowa. Zobaczcie, jaki piękny konik dzięki Wam żyje. Duży. Jeszcze na pewno urośnie. I zapraszamy na dzień otwarty. W tym roku dzień otwarty będzie ósmego listopada ze względu na święto zmarłych, bo wypada akurat ta, ta sobota w pierwszego. Także zapraszam ósmego listopada. Ostatnio była fajna pogoda. Mam nadzieję, że teraz też będzie fajna. Poznacie Marcinka. O, zaraz się do, znowu dotknie do tego pastucha i go coś pyknie i będzie może wtedy chodził spokojniej. <laughs> Tak. Także spokojnie przebiegło to dołączenie do stada. No dawaj, pobiegaj troszkę. Dawaj, pobiegaj, no. Myślałem, że będzie jakaś większa bieganina, że coś ciekawszego się uda nakręcić, ale widzę, że jest spokój.